<laughs> Ścianego Andrzeja to masz ścianego Andrzeja, no.
Witajcie widzowie, z tej strony GEEKeusz z kanału GEEKeusz i dzisiaj e, dosyć nietypowy film na tym kanale, ponieważ wyszedłem z domu do innego domu i powiem wam tak, dzisiaj razem z moim gościem, którym jest Andrew Dyma, zapraszam cię panie Andrew, zapraszam cię.
Siema!
Będziemy odgadywać dźwięki z Gothica. Od razu wam na początku powiem, dlaczego taki pomysł na film się zrodził, ponieważ przed spotkaniem z Andrzejem Dymą musiałem na szybko coś wymyślić, żebyśmy mogli jak... <laughs> żebyśmy mogli jakoś nagrać. Fajny, fajny fotel. No.
Nie!
Słuchaj, to są...
Budżet wyniósł dwa złote.
Słuchaj, no takie studio dzisiaj mamy. Dzisiaj e, film e, będziemy odgadywać dźwięki z Gothica, ponieważ no na...
Co?
No, dźwięki z Gothica, wiesz co to...
A ja nigdy nie grałem w Gothica.
Także wracając, będziemy nagrywać dźwięki z Gothica, w sensie będziemy je odsłuchiwać i próbować zgadnąć, co to jest. Przygotowałem sobie sto dwadzieścia cztery pliki dźwiękowe, pobrałem je losowo, zmieniłem hurtowo wszystkim nazwę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy sobie grać na punkty, kto się pomyli, ten nie dostaje punktu, kto trafi, no to dostaje punkt, no i po prostu tak to będzie mniej więcej wyglądało. Andrzeju, czy tobie odpowiada ten challenge?
Nie.
Zaczniemy od ciebie, Andrzeju.
It's time to stop, okay? No more. Maj, nie ma czasu.
Dobra, dobra, słuchajcie, zaczynamy. Pierwsza runda, to jest tylko jedna runda w sumie, ale pierwsza runda, dźwięki z Gothica. Pierwszy będziesz ty, więc twoja pierwsza kolejka, mam nadzieję, że będzie to słychać, jak nie to w montażu jakoś wam puszczę te dźwięki. Zacznijmy od numeru, nie wiem, jeden w nawiasie pięć. Zobaczmy, co to jest za dźwięk. Uwaga. Co to jest za dźwięk?
To nawet ja wiem. To jest umierający zombie.
No dobra, masz jeden punkt.
<laughs> Trudne się wylosowało.
Nie wiem, nie wiem, może to jest, kurde, dźwięk palenia sziszy, a może jednak, e, jak się to nazywa, laboratorium to stół alchemiczny? Stół alchemiczny obstawiam. Nie, dźwięk, czekaj, dźwięk sziszy. Chyba. Nie.
Nie wiem.
Czekaj, no teraz to ja mam... To jest coś...
Nie dam mu powiedzieć.
Ty, ale to jest...
Czas się skończył.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Dobra, e, runda Andrzejowa, uwaga.
Co?
No. Podpowiem, to nie jest kopanie ziemniaków.
Mi się kojarzy z tym. Ubijaniem ziela, ale nie wiem, czy to to.
Wiesz co, powiem tak, mi się to kojarzy z mieczem, jak się wbija miecz. Ten pierwszy moment, jak się wbija miecz w jakieś mięso albo w ciało po prostu, ale z tym ubijaniem to ma sens. To nie jest takie proste. Weźcie sobie, spróbujcie sami odgadywać też i mówcie, jak wam to wychodzi, czy dajecie sobie radę, czy nie, bo gwarantuję wam, że grałem, gram w tą grę tyle i dźwięki, jeżeli chodzi o ich rozpoznanie, jest duży problem.
Witamy w kolonii. Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Dobra, to teraz wybiorę swoją ulubioną cyfrę.
Jaką?
sześć dziewięć.
Co to było? No, bądź jeszcze raz, bo co to za dźwięk? Czy to jest w ogóle z Gothica? Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to jest ciekawy dźwięk. A powiedz mi, czy ty wiesz, co to jest za dźwięk, czy nie? Ja obstawiam, że może to być śpiący cieniostwór albo ogar, coś z ogarem, coś z ogarem.
Hmm. Mhm, tak, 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 tak.
Jakiś taki ambient ogara, bo w Gothicu jeden jak się biegało po tych terenach, gdzie były ogary, no to chyba to był ten dźwięk.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Kretoszczur? Nie, czekaj. Aligator, kretoszczur.
Aligatory nie, nie były w Gothicu, usunęli je.
Mocne?
Nie było aligatorów w jedynce. Były jaszczury.
A to są z jedynki tylko.
Nie, to są ze wszystkich części. A w dwójce nie było aligatorów też.
Nie wiem, nie grałem nigdy.
<laughs>
<laughs> Nie, czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Dobra, powiem...
Czekaj.
Jest taki, taki hark taki, dosyć myślę, że kluczowy.
Eee, czekaj, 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 nie wilki. Nie wiem. Zgaduję, że... Zgaduję, że... Że wilki.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
No mówię, no taki film dzisiaj jest.
Tam ci pechowy.
No.
trzynaście.
Ja lubię trzynastkę.
Ja też.
Eee, czek.
Easy.
To jest ten. Sowa chyba, co nie? Ta w nocy.
No, no, no.
Sowa. Ten nocno, nocny, nocny dźwięk jakiegoś pta, ptaszora. No, to jest jakiś ptaszor nocny. czterdzieści dziewięć dla ciebie, Andrzeju. Numer. Lubisz te dziewiątki na końcu.
Lubię, lubię. Nie, ale nie nad tym.
Uwaga.
Bo będzie przester będzie gdzieś dalej.
To są dźwięki z Gothica, zaznaczę. Zastanów się, co to może być. To są chyba nie, to może być nieużywany dźwięk z Gothica, eee, ale to ja zaraz o tym powiem, jak, jak będziesz próbował zgadnąć, bo może się pomylić i nie dostaniesz punkta w końcu.
<laughs> W końcu. Harfa?
Dobrze. Dobrze, to jest po prostu...
Dla mnie było harf w Gothicu.
To, to jest po prostu harfa i ciekawe, co ciekawostka dla was, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jest właśnie pula dźwięków z Gothica nieużywanych instrumentów, które powinny być w Gothicu, ale ich po prostu nie ma i chyba jeden z nich jest harfa. Dobra, uwaga.
Jeszcze jedna nutka?
Tak, poproszę. Dobra, to jest raczej bieg jakiegoś dużego stwora typu cieniostwór lub ogar.
Hmm.
Po-, Pobstawiłbym na e, cieniostwora chyba.
Ja na ogara.
Pokaż. Dobra, uwaga.
Hmm.
E, osiemdziesiąt osiem. A. <laughs>
E? Cieniostwór.
Poczekaj. Jesteś pewny?
Jak zapytałeś, to już nie jest to.
Bo mi się to kojarzy z dźwięk...
Demon?
Bo nie, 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 nie demon. Mi się wiesz, z czym to kojarzy? Mi się to kojarzy z dźwiękami u Królowej Pełzaczy, jak się tam schodziło.
Co? Serio? Weź jeszcze raz.
Albo w sumie ta końcówka, taki ten ha harbot jest taki, jakbyś był, jakby to był jakiś kos.
Nie, no nie była królowa pełzaczy. Ja nie, nie wierzę w to. Nie wierzę. Nam jest cieniostwór.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Głosowanie. pięćdziesiąt pięć.
No wiadomo, wpis w dzienniku, pisanie w dzienniku bezimiennego.
No, no, no masz plus jeden.
sto dwadzieścia trzy.
No wiesz co? Wiatr.
<laughs> No, <laughs> przeciąg.
<laughs> Przeciąg.
No dobra, no.
Otwarte w drzwi w wieży mgieł. <laughs>
No dobra, no to... <laughs>
To było dobre. Mmm, nieźle.
Jeżeli chodzi o ten film, ja wam bardzo dziękuję za e, obecność. Film był głupi, zdaję sobie z tego sprawę, ale taki jest ten kanał. No to to tyle. Wbijajcie na kanał gościa, będzie on w opisie. Dziękuję wam bardzo za obecność. Życzę wam wszystkim udanego wieczoru. No i co? Zostawcie coś po sobie, ocenę, komentarz, subskrypcję. Coś im powiedz na koniec, jakiś, wiesz, taki puenta, żeby to była puenta tego filmu.
Puenta. Gothic to jebane gówno.